Ten sposób pisania wiadomości daje rozmowy psychologom. Większość psychologów traci klientów i potencjalnych klientów, bo nie ma systemu rozmów w prywatnych wiadomościach. Dzisiaj dowiesz się dokładnie, jak prowadzić rozmowę w wiadomościach prywatnych, czyli D M, żeby nawet dwadzieścia procent obserwujących umówiło się na konsultację. Pewnie myślisz, ale dlaczego warto w ogóle mnie słuchać? W wieku szesnastu lat zarobiłem ponad szesnaście tysięcy złotych w ciągu około dwóch miesięcy, pomagając ekspertom pozyskiwać klientów online. Teraz specjalizuję się w pracy z psychologami, pomagając im budować stabilny dopływ klientów online, co potwierdza właśnie screen po prawej stronie i film z Maxem, jak zyskał czterech klientów i ponad trzysta obserwujących w dwanaście dni od startu reklam. Scenariusz, który znam na pamięć. Psycholog odpala reklamy. Inwestuje czas, pieniądze w kampanię reklamową. Ludzie klikają i obserwują. Ludzie wykazują zainteresowanie, no i z-, obserwują profil. A potem cisza. Brak odpowiedzi lub nieudolna komunikacja. Potencjalny klient znika. Stracona szansa na pomoc i zarobek dla psychologa. Dlaczego tak się dzieje? Brak systemu prowadzenia rozmowy. D M to nie jest luźna rozmowa. To druga bardzo istotna część lejka sprzedażowego. Najczęstsze błędy to to, że odpowiedź jest zbyt oficjalna, na przykład dziękuję za zainteresowanie, zapraszam do kontaktu, lub zbyt nachalna. Kiedy możesz się umówić? Brak follow-upów, czyli przypomnień, gdy ktoś nie odpisuje, i chaotyczne próby umówienia spotkania. Musisz mieć proces rozmowy, aby móc go poprawiać. Jak witasz? Personalizowane powitanie, które buduje połączenie. Jakie pytania zadaję? Kwalifikacyjne pytania otwarte, które odkrywają prawdziwe potrzeby. Jak prowadzę do konsultacji? Naturalne zaproszenie bez presji i nachalności. Co robię przy braku odpowiedzi? System siedmiu follow-upów, przypomnień, który reaktywuje obserwujących. Pokażę Ci to na realnym przykładzie rozmowy z potencjalną klientką. Faza pierwsza. Pierwsza wiadomość. I tutaj nie czekaj, bo masz tylko dwie opcje. A. Czekać. I problemem jest to, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób nie napisze, bo są nieśmiałe, niezdecydowane i może później do Ciebie napiszą, najprawdopodobniej zapomną. Lub opcja B. Napisać. Pierwsza. To robimy. Przej-, przejmij inicjatywę i rozpocznij rozmowę. Skuteczne wiadomości powitalne. Wersja jeden dla osób z reklamy. Na przykład cześć, imię. Widziałem, że zaobserwowałaś mnie. Chciałem zapytać, co Cię zainteresowało. Dlaczego to działa? Osobiście używasz imienia. Pytasz otwarcie i nie zakładasz. Emoji łagodzi ton. Wersja druga dla obserwujących już profil. Cześć, widzę, że obserwujesz mój profil od kilku dni. Cieszę się. Chciałem się za-, zapytać, co sprawiło, że dałaś mi obserwację, imię na przykład. Dlaczego to działa? Pokazuję, że widzę, buduję relacje, daję przestrzeń, otwieram drzwi do rozmowy. Statystyki przy robieniu tego dobrze. Odpowiadanie od razu lub po paru przypomnieniach mieści się w czterdziestu do pięćdziesięciu procent. Odpowiadanie po około siedmiu przypomnieniach to około dwadzieścia do trzydziestu procent, A dwadzieścia do czterdziestu procent to osoby, które nie odpowiedzą wcale. To jest ok, nie dla każdego, te osoby po prostu mogą być niekwalifikowane. Na przykład pomagasz przedsiębiorcom, a ktoś jest na studiach i robi coś podobnego i się zainteresował. Faza druga. Kwalifikacja i budowanie relacji. Przykład odpowiedzi potencjalnej klientki. Cześć, ostatnio czuję się bardzo przemęczona i mam wrażenie, że nic nie robię wystarczająco dobrze. Jeśli tego nie poda, tylko jakoś w stylu tak, o, obserwuję, to dopytaj, rozumiem, a jak się ostatnio czujesz? To jest złoty moment. Teraz nie można pisać rozumiem, zapraszam na konsultację. To jest za szybko. Potencjalna klientka potrzebuje poczuć się wysłuchana i zrozumiana. Tryb odpowiedzi, który działa. Magdo, dziękuję, że podzieliłaś się tym. Uczucie, że nigdzie nie jesteś wystarczająca. Widzę to u wielu moich klientek. Powiedz mi, jak długo już to trwa u ciebie? Dlaczego to konkretne pytanie? Jak długo to trwa? Pomaga zrozumieć, czy to jest kryzys dwutygodniowy, czy chroniczny problem. Na przykład dwa lata. Dlaczego jedno pytanie? Dlatego, aby nie zasypać pytaniami i aby wyglądało to naturalnie, jakbyś pisała z znajomym. Jedno pytanie tyczy się do wszystkich wiadomości. Kolejne kluczowe pytanie kwalifikacyjne. Przykład dalszej odpowiedzi. Hmm, szczerze, od urodzenia drugiego dziecka, więc już trzy lata. Szczególnie wieczorem, jak wszyscy już śpią, siadam i myślę, co ja właściwie dzisiaj zrobiłam. I mam taką pustkę. Rozumiem, to jest często moment, kiedy emocje, które przez cały dzień były odłożone, nagle wracają. Magdo, co chciałabyś wobec tego zrobić w ciągu trzech miesięcy? Odpowiedź Magdy. Następnie, super, że to tak konkretnie nazwałaś. Podsumuj to, co dana osoba odpisała. To twoim zdaniem najbardziej blokuje cię przed tym, aby to osiągnąć. I faza trzecia, zaproszenie na konsultację. Ta osoba odpowiada i odpowiadamy mniej więcej w sposób rozumiem. To często pierwszy krok wymaga odwagi. Przyznać sobie, że chcę otrzymać pomoc. Chciałbym Ci zaproponować bezpłatną konsultację czterdzieści pięć minut przez Google Meet. To nie jest terapia, to jest spotkanie, na którym możemy porozmawiać o Twojej sytuacji i zobaczyć, czy i jak mogłabym Ci pomóc rozwiązać. Tutaj podaj dany problem. Bez żadnych zobowiązań. Co ty na to, kiedy osoba wyraża chęć, okej, chyba warto spróbować, nie piszemy super, kiedy możesz, to prowadzi do chaosu, nieodebranych wiadomości i przekładania terminów oraz zapominania o spotkaniach. Lepiej wdrożyć system umówienia konsultacji. Przykładowa wiadomość. Super, wysłałem Ci link do kalendarza, tam wybierz odpowiedni dla Ciebie termin. Tutaj podajemy link do na przykład Calendly. Jak coś, jestem akurat piętnaście minut przy laptopie, więc będę mogła potwierdzić. I tutaj osoba się na przykład zapisuje i dopisujemy jeszcze. Cieszę się, że cieszę się, już widzę Cię w kalendarzu. Na sto procent ten czas i dzień Ci odpowiada? Odpowiedź osoby, z którą pisaliśmy. Dlaczego Calendly? Calendly eliminuje chaos. Zero, kiedy możesz, a ja mogę wtedy. Klientka sama wybiera dogodny termin. I wcześniejsze pytania równa się kwalifikacja. Wiesz dokładnie wcześniej już najważniejsze rzeczy, z czym przychodzi klient na rozmowie. Przypomnienia są bardzo ważne, bo wtedy jest mniej no-showów, zapomnianych spotkań. Natomiast żeby były przypomnienia, jeśli chodzi o już umówione spotkanie, to to trzeba ustawić w Calendly. I teraz faza czwarta, czyli system siedmiu follow-upów bądź przypomnień, Po polsku. Co jeśli potencjalna klientka nie odpowiedziała na wiadomość? Tu większość psychologów rezygnuje, myśląc, no trudno, widocznie nie była zainteresowana. Nie. Ludzie są zajęci, zapominają, mają opór. To normalne przy temacie terapii bądź temu podobnych. Dlatego potrzebujesz systemu przypomnień. Follow-up pierwszy. Po pierwszym dniu. Cześć Magdo, pisałem do ciebie kilka dni temu albo dzień temu. Pewnie zgubiłeś się w wiadomościach. Porozmawiamy? Odpowiedź tutaj to około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent osób. Jest bardzo krótka i delikatna. Follow-up dwa. Po dwóch dniach od wcześniejszego follow-upa. Cześć, mam nadzieję, że czas Ci sprzyja. Chciałbyś bezpłatny film jak lub o X Y Z? Tutaj można dodać w, w dowolny film z Instagrama, YouTube'a, który n-, najlepiej jak ten, który pomógłby danej osobie z daną rzeczą. Jeśli już coś od niej wiemy, pokroju właśnie, z czymś ma problem lub ma jakiś cel. I tutaj odpowiada dziesięć do piętnastu procent osób. Następnie follow-up od trzeciego do siódmego, co dwa trzy dni, no to po prostu memy ze śmiesznymi tekstami dostosowane do niszy, nawiązujące do tego, że czekasz na odpowiedź. Czemu, dlaczego memy? Normalizujemy wtedy opór i po prostu czasem potrzeba czasu, na przykład ktoś potrzebuje czasu, żeby się oswoić z tą sytuacją, że ktoś na przykład ko-, chce danej osobie w końcu pomóc. Po prostu też, y, wysyłając memy sprawiamy radość na czyjejś twarzy. Automatycznie ta osoba ma pozytywne skojarzenia po prostu z tym, że do niej piszemy i jest większa szansa, że nam odpisze. No i też przypominamy jej o tym po prostu. No i dopiero po siedmiu wiadomościach bez odpowiedzi faktycznie odpuszczasz. Dajesz po prostu szansę, żeby ta osoba mogła zadecydować, czy chce się odezwać jeszcze, czy nie. I faza piąta, czyli arkusz śledzenia wiadomości. I bez śledzenia działasz w ciemno. Dlatego każda moja klientka dostaje arkusz w Google Sheets, gdzie codziennie wpisuje dane o obserwujących. Data, nazwa, link do profilu, wysłany film YouTube, bądź można to zmienić na film instagramowy, konsultacja, status, notatki. Ewentualnie można dodać tutaj jeszcze wysłanie kalendarza. Gdy masz taki arkusz, to znasz konwersję, czyli ile obserwujących równa się ile rozmów. Z D M-ów na konsultację. Wiesz, co działa, które wiadomości przynoszą najlepsze rezultaty, po tym z kim masz konsultację, po prostu możesz to zweryfikować i stawać się coraz lepszą. Zero zapominania, wszystkie follow-upy masz w jednym miejscu i wiesz po prostu, kiedy do kogoś napisać. No i wszystkie dane masz razem, czyli masz pełną historię każdego potencjalnego klienta w arkuszu. Twoje podstawowe wskaźniki konwersji na początku, jak zaczynasz, to plus dwadzieścia pięć procent obserwujących odpowiada po zastow-, po zastosowaniu systemu follow-upów, plus pięć procent umawia się na konsultacje z tych, którzy odpowiedzieli i plus dwadzieścia procent zostaje płacącymi klientami po przeprowadzonej konsultacji. I oczywiście chcemy, żeby te wskaźniki były wyższe, ale to są takie począt-, początkowe i podstawowe. Jeśli twoje liczby są niższe, sprawdź, czy wiadomości nie są zbyt suche bądź lub oficjalne, czy nie piszesz wezwania do działania za szybko, Czy reklamy przyciągają gotowych klientów, czy tylko ciekawskich, bądź takich, którzy mówią, że się rozglądają, a w ogóle nie są z branży? Czy masz konsekwentny system przypomnień, follow-upów? I a propos tego, to kliknij w następny film i dowiedz się, jak skutecznie prowadzić rozmowę konsultacyjną od pierwszej minuty do zamknięcia, gdy już kogoś umówisz.